Cześć, witajcie ponownie, tym razem z lodu. Przyjechaliśmy na jezioro, które już jest w miarę zamarznięte, około 6 cali lodu, nie jest źle. Na razie przyciągnęliśmy wszystko ręcznie, trochę strach jeszcze brać kłada, ale podejrzewam, że już w przyszłym tygodniu przy tych mrozach tak tutaj przymrozi, że będzie można jeździć kładem. Jesteśmy tutaj w dosyć dużej grupie. Tutaj jest Krzysiek,
Hejka, siemka.
Kuba, tam Jarek, Dawid.
Cześć wszystkim.
Od czego chciałem zacząć dzisiaj, to na ten rok kupiłem następny namiot. Chciałem wam pokazać, jak to będzie wyglądało rozkładanie. Nigdzie nie mogłem znaleźć filmów, jak to rozkładają. Jest to nowy model na ten rok. Krzysiek mi tutaj pomoże, Kuba nagra. Co jeszcze fajne, to kupiłem taką przejściówkę do wiertarki, żeby powkręcać kotwicę w lód. No i na razie gdzieś ją wcięło.
Rozłożyć go to nic, rozłożyć to będzie coś. A tu dziewicze rozkładanie. A kotwice gdzie są?
To wszystko.
O, tu są kotwice, okej.
I do tego byłby fajny attachment.
Musimy pierw Adam jedno wkręcić.
No.
Wiesz?
Tutaj może to.
Sie. No i wiertarkę by było, to by było fajnie. Tak.
Udało mi się pożyczyć na lodzie taką przejściówkę. Zobaczcie, taki kawałeczek metalu, a zaraz zobaczycie, jak ratuje życie.
Daj tu kotwicę jeszcze jedną.
Taka jedna rzecz. Popatrzcie, jak o ile łatwiej.
I po sprawie.
Nie? Tak wygląda rozstawiony namiot. Dzięki uprzejmości jednego z wędkarzy widzieliście, jak łatwo było powkręcać te kotwice w lód. Zobaczcie, tu są drugie drzwi. Troszeczkę dzisiaj taki falstart jak na pierwszy raz, jak to się mówi, strzał w kolano. No ale już zaraz będziemy brali się za łowienie. Tam Krzysiek już szuka jakiejś ryby. A tak namiot, zobaczcie, wygląda w środku. Okien mnóstwo. Powiem wam, że nawet przy pozamykanych jest bardzo dużo tutaj światła. Proszę bardzo. No nic, idę, trzeba tipapy rozstawić, nie? Tutaj krzesełko, oczywiście jak namiot Eskimo, tutaj krzesełko Eskimo. Moja żona dba o takie szczegóły. No i sezon podlodowy 2021-22 oficjalnie uznaję za otwarty. Jak widzicie, jesteśmy już w namiocie. Na zewnątrz tipapy porozstawiane. Tutaj obok mnie, zobaczcie, Kuba siedzi.
Cześć wszystkim.
Tam Krzysiek się bawi. Zawiadowca ruchu lotniczego. Mówi, duży namiot, trzeba go jakoś oznakować, żeby nic tutaj nie wylądowało na tym. Myślę, że za jakiś czas on się weźmie za ryby. Na razie, oprócz tego, że humory dopisują, no to u nas z rybami troszeczkę tak słabiej, ale samo bycie na lodzie po takim czasie, ostatnio chyba byłem w lutym, no to macie koniec grudnia, no to 10 miesięcy praktycznie minęło.
Marzło już troszeczkę, co?
No, ile jesteśmy? 2 godziny? Aż zobacz ile. Kłoderka już zrobiło, co?
Pobiło. Nie ma nic. Nie, jest, coś jest.
Jest?
Tak.
O, ale fajnie.
Coś było, coś zabrało, coś się zaczepiło za coś. Zobacz.
Co, puściła?
Puściło, nie ma.
Te muszą być, patrz, odcięło. Czyli wiesz, co to było?
Albo szczupak, albo maski.
A ryba musi mieć zęby.
Musi się zęby.
<laughs>
Ale jaja.
Tego właśnie brakowało, nie? Takiej tej adrenaliny, nie?
Aj, aj, aj.
Patrzcie, kolce na buty, podstawa. Inaczej można na cycach wylądować. No i Kuba, proszę bardzo. Grzebał, grzebał, wygrzebał na blaszkę.
Mam blaszkę z główką od rybki.
Okej.
Taki ładny, malutki, no ale...
Jaki malutki?
No ale jaki okej jest.
No pewnie, że okej.
A, dobry taki.
O, poszedł.
Ale poszedł. Brawo ty.
Brawo ja.
Pierwsza ryba w naszym teamie.
Grzebał, grzebał i wygrzebał.
A ojciec co?
Pochodził, pochodził.
Ta.
A ojciec patrzy, tip-upy czy są?
<laughs> Czy nikt nie ukradł?
Czy ktoś nikt nie ukradł?
Drogie, nie?
Tak, no.
Dwa tip-upy nam się otworzyły. W sumie jednocześnie zobaczyliśmy. Delikatnie się przekręca jeszcze, co? Ja tutaj do Krzyśka. Nie, tu nie będzie. Nie będzie. Okej, lecę do Kuby. Nie ma? Też pusto. Ale widzicie, coś się dzieje. Na pewno warto jest próbować każdego dnia, jak tylko jest możliwość pojechać na ryby, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Mam i ja. Przy opuszczeniu. Opuściłem tylko, ale wiecie co? Zaraz wam pokażę. Widzieliście, jak Kuba złowił na Kastmastera takiego? Ile daje nam to, że się próbuje złowić na różne przynęty, jak jesteśmy w kilka osób w namiocie. Kuba łowił na coś innego, ja na coś innego, Krzysiek łowi na tip-upy. No i wiemy mniej więcej, co się dzieje. Kuba wyciągnął rybę na taki właśnie kolor. No i co? Jak chciały gryźć to, założyłem, popatrzcie, pierwsze opuszczenie. Powiem wam szczerze, że nawet nie zdążyłem dźwigować, tylko opadło do dna i czuję od razu, że jest opór. Bach, zacięcie, jest ryba. To nam daje, jak jedziemy w parę osób, na początek najlepiej jest, żeby każdy wziął inny rodzaj przynęty. Po prostu szybciej się wstrzelimy w te przynęty, które ryby chcą gryźć. Spróbuję tutaj wam nagrać tą moją elektronikę. Patrzcie, jesteśmy na 15 stopach. To wszystko, co podnoszę do góry, to jest moja przynęta. Jak jest ryba, to ryba idzie od dna, idzie za przynętą i kolejny raz. Uwierzcie mi, flasher ryb nie łowi. Flasher pozwala zlokalizować, na pewno dodaje trochę adrenaliny, ale często i gęsto jest tak, że ryba po prostu obejrzy sobie przynętę z każdej strony i odpłynie sobie. Kuba nie do końca usatysfakcjonowany, mówi mały, mały. Mały, ale wariat. A tutaj proszę bardzo. Motywacja Kuby wpłynęła bardzo dobrze na Krzyśka, zobaczcie. Nie ma miętkiej gry.
A widzisz, zobacz.
Kuba opuszcza?
Kuba.
Jakieś 12-13 stóp. To tyle będzie, nie?
Tak.
Zobaczcie, tutaj to jest ślad po opuszczeniu, ale tutaj jakieś są, czy to są wodorośla, nie wiem. Zobaczcie. O, właśnie coś jest. Wodorośla są jakieś. Coś od dna wystaje.
I to w tym miejscu, co ja łowię, nie?
Tak. W tym miejscu. Nie, nie, dalej, ty jesteś gdzieś tutaj, wiesz?
Okej.
Tutaj jest 20 stóp.
Czyli za namiotem.
Za namiotem, tak. Prawdopodobnie tam tip-up jest, czy go będzie widać. Ogólnie pokazuje dobrze. Animacja jakaś jest delikatna.
Nowy zakup. Trzeba na pewno troszeczkę się pouczyć.
Wykminić co i jak, gdzie, jak to działa, po ustawienia wszystkie przejść, wszystko zobaczyć, żeby po prostu no, mieć go i go używać.
Ułatwiło.
Ułatwiło, tak.
No tak, ułatwiło namierzenie ryby.
Weź Kuba dźwignij do góry. O, widzisz, tutaj jest?
Tak, widzę.
O.
Widzicie, co się dzieje? Jak jest parę wędek w tym samym namiocie, każdy dżiguje, to jest większa możliwość zachęcenia tej ryby, no bo ryba widzi, że akurat w tym miejscu coś się dzieje. Dlatego jak tylko można, to zawsze fajnie jest pojechać w kilka osób. Wiadomo, nie zawsze tak się da. Widzieliście, ja dużo sam jeździłem. Z tego względu, no, że jeżeli ktoś pracuje, czy ja pracuję, ciężko jest w ogóle się zgrać, ale już jak się zgramy, no to fajnie jest pojechać w kilka osób na pewno. Powiem ci, że już taki.
O kurde, znowu się... Te ryby mi się odczepiają na tym małym haczyku, no ale...
Dlatego najważniejsze jest to, żeby cały czas trzymać napiętą żyłkę i kręcić cały czas.
Napiętą żyłkę trzeba mieć, no. Tak, bo jest...
Bo tylko chwila takiego luzu i ta ryba schodzi, nie?
Puści, no, bo te haczyki są małe na tych przynętach, o. Kurczę. O, proszę. Mały, ale wariat, no.
Kuba dobrze się wbił z tą dziurą.
No. Musicie go chyba z tej dziury wygonić, wiesz?
No nie, tak nie można.
Idzie cała zbroja z gaja. Chłopy lecą.
48 cali jesiotr.
Ryba wyjazdu.
Jaśku, życzę ci tego, wiesz?
No, chyba nic nie ma, co?
Nie ma.
No tak profilaktycznie możesz jeszcze przyciąć.
Nie. Nawet nie ma co. No.
Siedzi coś.
Jest?
Aha. Niedużego, ale coś siedzi.
Wreszcie.
Wreszcie mały, malutki olej. O matko.
I Krzysiek ma swojego olaja.
Sager, to jest sager.
Nie, olej.
Sager.
Nie, nie ma tych kropek.
Olej.
Masz. Krzysiek.
Kurczę. Maleństwo.
No nie.
Ty, ale tutaj to saugery rzadko na tym jeziorze. No.
Pocałować, pocałować.
Nie no, to nie będziemy wyrywał flaków tak samo, nie?
No tak.
On se przeżyje z tą żyłką.
Masz to, żeby uciąć?
Ty, nie mam przy sobie nic.
To może to, żeby uciąć.
Co są sztuczne zęby, to są sztuczne.
O, dobra. Płyń sobie. Nie.
Ale widzieliście, przegryziona żyłka, pomoc kolegi, dobre zęby na rybach,
Tak.
To podstawa.
podstawa.
Podstawa, tak. Ja myślałem, że Krzysiu zje. No.
A ryba musi mieć zęby.
Ręka rybą śmierdzi. Nie, ryba ręką śmierdzi, tak? Czy ręka rybą, jak to się mówiło?
Jakby nie było, to jest dobrze.
<laughs> Zobaczcie, jedna ryba, a ile ludzi. <laughs> Przyszedłem tutaj specjalnie do Jarka, żeby pokazać wam jeden bardzo efektywny sposób łowienia na lodzie. Popatrzcie, oni mają tutaj porozstawiane takie tip downy. Widzicie, to jest taka wędeczka. I zobaczcie, jak ryba zagryzie, widzicie, jak to leci do dołu? Jak ryba zagryzie, to wtedy to się wędka do dołu przechyla i wiadomo, że już tam ryba jest. Popatrzcie, jest taki malutki kołowrotek, tylko po to, żeby żyłka tutaj była nawinięta i to wszystko zacina się ręką. Popatrzcie, oni tutaj dosyć, dosyć sporo mają tych tip downów porozstawianych. Tam akurat był taki zielony kolor, tutaj są w kolorze pomarańczowym. Myślę, że z tego względu, że jak na snowmobilach jeżdżą, żeby to z daleka było widać. Czasami też po prostu wieczorem się łowi. No i chodzi o odblask, czy jaskrawy zielony, czy pomarańczowy na pewno dobrze odbija wieczorem już światło, dlatego są w takim kolorze. Jak wam dzisiaj, panowie, poszło z tymi tip-downami?
Dobrze, dobrze.
Dobrze?
Z rana było, z rana... Dzień dobry. Z samego rana 8 czy 9, takich no, mały, ale wariat, nie?
Aha.
Coś tam się dzieje. No.
Okej. U nas rano to tak słabo było właśnie tutaj u Jarka, więcej się działo
Teraz żeście zaczęli łapać rybę, nie?
na tip-downy. Teraz u nas Kuba zaczął szaleć trochę w namiocie, a tutaj Jarek mówi, że u nich się uspokoiło, ale widzicie, naprawdę te tip-downy to jest efektywny sposób łowienia. Wiem, że w Polsce jest nieznany, dlatego specjalnie przyszedłem tutaj, żeby wam nagrać, pokazać coś innego.
Ładnie. No my też wszystkich pozdrawiamy bardzo serdecznie. Życzymy szczęśliwego nowego roku, bo już po świętach w sumie, także nie będę życzył wesołych świąt, ale Ale każdemu z osobna, który ogląda, wesołych świąt.
I takiej ryby, nie?
Szczęśliwego nowego. A takie ryby, a to ryba to jest bonus tylko, wiesz?
<laughs>
Tylko chodzi o to, żeby tutaj być, wiesz?
W totolotka jak grasz, to nie chodzi o bonus. <laughs>
To lotka to ja nigdy, jeszcze w życiu nigdy nic nie wygrałem. <laughs>
O, o, o.
Zdenerwował się, nie?
Szałerek zrobił. No to kiper jak ładna rybka.
Nie? 17 3/4.
No, mówiłem, że kiper. Ładna rybka.
No i jest następny. Ale powiem wam, że to jest kolor i blaszka taka, co Kuba używa. On wynalazł dzisiaj ten kolor. Ja próbowałem inne. Najpierw zmieniłem i pierwsza ryba siadła na taką samą. Później zacząłem szukać jeszcze innego koloru. Kuba cały czas łowił na ten kolor i widzieliście, fajnie połowił. No ja na koniec sam już praktycznie wróciłem do tego samego koloru. No i widzicie, dwie rybki i dalej następna siedzi. Popatrz, Kuba, widzisz?
No.
Widzisz? Popatrz. Trzeba szybko puścić, zobaczymy. Kurczę, nie mam rybki, ale zobaczę, czy da się bez. Może na samą uderzą. Na sam ten. Sama blaszka. Zobaczymy. Jednak ta główka ryby dużo więcej daje to, że szybciej do dna dochodzi przynęta i łatwiej ją widać. Wiedziałem, gdzie usiąść.
Kurde, teraz ładnie przygryzł. Aż blaszka na dnie wystaje.
Proszę.
Dziękuję.
Full service, Kuba, czekaj.
Następny taki ładny.
Ładny, ładny, no. Ja ci powiem, że mnie spod lodu to każda ryba cieszy. Jest tutaj i u mnie kolejna ryba. Na taką rapalkę. A efekt taki. No i powoli dzisiejszy dzień będziemy kończyć. Jaki był, widzieliście, jak na pierwszy raz w tym sezonie 21-22 na lodzie. To naprawdę dzień można zaliczyć do udanych. Fajna ryba siadła, taka większa. Kuba połowił dużo takich przyzwoitych, takich, no tak pod 13-14 cali były, nie?
Coś takiego, no.
Tam Krzysiek, widzieliście, tipapa wyciągnął. Czas na nas już, trzeba się, tak jak mówię, zebrać. Dzięki, że wytrwaliście z nami do końca, że razem z nami połowiliście na lodzie. No i zapraszam Was na następne filmy na kanale Adam's Fishing TV.
Trzymajcie się ciepło, dużej ryby i do zobaczenia na następnym filmie.
Na razie wszystkim.